Kto jest lepszym kierowcą według pana?
Ja.
Kobieta czy mężczyzna?
No, mężczyzna.
Dlaczego?
Ma więcej siły.
Siły do kręcenia kierownicą?
No tak, jak stary samochód jest, to trzeba mieć dużo siły.
A może jakiś...
Teraz używanych samochodów jest dużo, bez wspomagania jeszcze są. Także jedynie w nowych samochodach.
A w nowych samochodach to kto by... Ma kobieta szansę na bycie lepszym kierowcą?
Bywa i tak.
Kobieta.
Mężczyzna.
Dlaczego mężczyzna?
Ojej, nie wiem, widzę z autopsji, nie, że mężczyzna jednak jeździ pewniej. Jakoś tak się, wydaje mi się, utożsamia się z maszyną.
A według pani dlaczego kobieta?
Kobieta ma podzielną uwagę. <laughs> Robię kilka rzeczy naraz, nie tylko w domu, ale też podczas jazdy samochodem.
Właśnie robi kilka rzeczy naraz, a powinna się skupić na jeździe samochodem.
A facet ogląda kobiety na ulicy, <laughs> to jest też... No nie skupia się koniecznie na jeździe.
No, ale to, no nie ma kontrargumentu, nie?
No to, czyli ja wygrałam.
Kobiety są też dobre, ale też dobrze jeżdżą, tylko czasami trochę, jak to się mówi, mają za ciężką nogę.
Kobieta.
Dlaczego kobieta?
Bo jest bardziej rozważna.
No, tylko tyle?
No nie wiem, zdecydowana bardziej.
Chyba mężczyzna.
Dlaczego?
Nie wiem, to chyba taki stereotyp panuje według ludzi i stąd się to wzięło.
A pan kieruje?
Tak, mam prawo jazdy, ale obecnie nie prowadzę, bo zmieniam samochód.
Aha. A zdarzyły się jakieś stłuczki?
Tak. Zdarzyły się.
Z mężczyzną czy kobietą?
I z kobietą, i z mężczyzną.
Jak było z mężczyzną stłuczka, to czyja była wina?
Z obydwu stron była moja wina. Także.
I z kobietą też pana wina?
Tak.
No to gdzie tu mężczyzna lepszym kierowcą?
W sumie ma pani rację chyba.
Raczej kobieta.
Dlaczego?
Mi się wydaje, że jakoś inaczej jeżdżą kobiety.
Jakoś to jak?
No lepiej.
A pan prowadzi?
Nie.
Dlaczego nie?
Nigdy nie miałem prawa jazdy i nie mam. Nie było czasu.
Jestem zawodowym kierowcą, uważam, że dobrze jeżdżę. No nie wiem, jak kobiety jeżdżą. Ostatnio mnie stukła kobieta na parkingu, o właśnie.
O!
I twierdziła jeszcze, że uderzyła mnie z prawej strony, zajechała i twierdziła, że moja wina. No to znaczy, że coś w tym jest nie tak, że się nie zna na przepisach chyba.
Ja wiem, teraz jest równouprawnienie, to i kobieta, i mężczyzna tak samo.
No to tutaj jest konkretna zagadka. Zależy kto jak na drodze się zachowuje, bo różnie się zachowują tak samo mężczyźni, jak i kobiety, nie? Także
Pan jest dobrym kierowcą?
No raczej tak, od 40 lat jeżdżę, nie miałem wypadku.
Trudno mi powiedzieć, no spotkałem się z kobietami, które jeżdżą faktycznie bardzo dobrze.
A pan prowadzi?
Tak.
Jest pan dobrym kierowcą?
Na chwilę obecną nie mam żadnych zatargów z prawem. Raz mi się zdarzyło przekroczyć prędkość, ale to było wszystko.
Zwykle mówi się, że mężczyźni i w większości przypadków to się sprawdza. Natomiast spotykałem kobiety, które były o wiele lepszymi kierowcami od średniego kierowcy mężczyzny. Wolałbym spotkać mężczyznę za kierownicą niż kobietę.